Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR. Dzisiaj parę newsów, no przede wszystkim update'ik do Counter-Strike'a 2. Zaraz sobie omówimy, jest to dosyć mały update, ale wydaje mi się, że bardzo ważne. Akurat takie małe update'y lubię do Counter-Strike'a 2, bo są nam po prostu potrzebne. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę w celu podbicia zasięgu tego odcinka i zagwiazdkowania, zahypowania, czy podbicia tego odcinka, jak zwał, jak zwał. Możecie to zrobić na komórce, jeżeli jesteście. No i co, przechodzimy do Małpiszona i zaczynamy. Znudził ci się twój skin i chcesz go wymienić na zupełnie nowego? Skins Monkey to strona, która pozwala wam na bezproblemową wymianę skinów, które posiadacie na przykład w Counter-Strike 2, ale i nie tylko. Oferuje ona bardzo niską prowizję oraz $5 za darmo przy pierwszej wymianie oraz 35% do depozytu z moim kodem IMIRR, który znajduje się w opisie tego filmu. Oprócz tego strona oferuje bardzo ładny oraz przejrzysty interfejs. No i jak widzicie, wiele skinów do wymiany. Jak widzicie, ja sobie wymieniam moje skrzynki Dreams and Nightmare, bo po prostu ich nie potrzebuję. Dropiłem je z tygodniowych lutów, no i trochę się ich nazbierało, a w zamian za nie mogę sobie odebrać takiego Galila AR Echo, który bardzo mi się podoba. Jak widzicie, również strona informuje was o tym, żeby dokładnie sprawdzić level bota oraz inne dane, aby upewnić się, że nie zostaniecie oskamowani przez oszusta, których na Steamie nie mało. No i jak widzicie, udało mi się odebrać skina i jest on w moim ekwipunku. Pamiętaj o tym, aby skorzystać z linku w opisie bądź z mojego kodu IMIRR widocznego na ekranie po darmowe $5. No i dobra, dzisiejszy update, tak mniej więcej o trzeciej się pojawił z tego, co widziałem. Na Anciencie na trainie naprawiono clipping, czyli po prostu takie miejsca, w których gracz się glitchował, no i nie mógł po prostu przejść poprawnie. A to też się wiąże generalnie z tymi zmianami poniżej. Naprawiono problem, który powodował to, że nie mogliśmy zaczynać się ruszać, kiedy bawiliśmy się myszką, no wigglowaliśmy, czyli po prostu ruszaliśmy w różne boki. Zaraz wam pokażę dokładnie, o co chodzi, bo może kogoś to ominęło. No i naprawiono problem, który powodował to, że velocity było bardzo małe, kiedy wchodziliśmy po rampach. Jak coś, to rampy na silniku Source'a to też są schody. Generalnie no to... O, dzień dobry panie bocie, co u pana. Generalnie to wyglądało to mniej więcej tak, że w specyficznych warunkach, z tego co się orientuję, przy dużej ilości FPS-ów, 300 no to już powiedzmy jest jako tako dużo, przy 64 było git, nie było żadnego takiego problemu. Kiedy kucaliśmy, to często na przykład właśnie po schodach nie mogliśmy wejść, po prostu nie wchodziło po schodach, w randomowych momentach. Sposób na to, z tego co pamiętam, to był po prostu właśnie, żeby poruszyć lekko myszką i dzięki temu po prostu mogliśmy wchodzić po tych schodach. Bardzo dziwny glitch, wydaje mi się, że dużo rozgrywek mógł rozwalić, bo wiecie, może się niektórzy śmieją, że haha, zdarzyło się to raz na, nie wiem, 1000 sytuacji, ale jednak chyba w grze sportowej chodzi o to, żeby zniwelować te raz na 1000 sytuacji, na które totalnie żadnego wpływu nie mamy. Drugą sprawą, a raczej w sumie można powiedzieć, że pierwszą, bo drugą to były te rampy właśnie, pierwszą sprawą z tych misków, no to było coś takiego, że generalnie jak kucnęliśmy, mieliśmy oczywiście znowu duże FPS-y z tego co się orientuję, poruszaliśmy myszką i nawet odpaliliśmy komendę miał na 0 i M-pitch na 0, które były odpowiadającymi za przelicznik od sensitivity, czyli czułości myszy. Jeżeli ustawiliśmy to na 0, no to po prostu myszka się totalnie nie ruszała. To tak czy siak, mimo tego, że ruszaliśmy po prostu tą myszką, a w grze się nie ruszała, to nie mogliśmy chodzić. Co według mnie było też śmieszne, no tak jak mówię, było to powiązane znowu z FPS-ami, z tego co się orientuję, jak się ograniczyło te FPS-y do 64, co oczywiście dziwnym trafem Valve nam uniemożliwiło po prostu w momencie, kiedy zrobiło tego patcha antybany hopowego, który działa, no wiecie jak działa, że dalej są bypassy do tego, z tego co się przynajmniej orientuję, no to już tam uniemożliwili. No oczywiście wiadomo, FPS-y można sobie jakimś Rivatunerem albo sterownikami karty graficznej często zablokować albo odblokować, ale no już bezpośrednio w grze nie możemy tego zrobić, cholera wie czemu, mam nadzieję, że Valve się z tego wycofa, no ale zobaczymy. I z tego co się orientuję ogólnie, to właśnie to CS2 Kitchen odkrył. Nie wiem w ogóle co mi się z YouTube'em dzieje, że mi pokazuje w taki sposób, patrzcie, CS2 kropka, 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 mam tam z dużą częścią kanałów, nie mam pojęcia czemu tak jest, ale tak jest. No i popatrzcie, on tutaj sobie stworzył taki prościutki, ma taką prościutką płytkę PCB podłączoną do myszki, z tego co widzę, która wywołuje po prostu na myszce ruch co każdą milisekundę. No jak możecie zauważyć, on tutaj próbuje się ruszać DA i nie może, nawet jak nie kuca, nawet jak normalnie chodzi, więc no jest to dosyć dziwne. No i może zdarzały wam się sytuacje, w których po prostu nie mogliście chodzić, jak ruszaliście myszką. Bardzo rzadkie to były sytuacje, ale jednak się zdarzały, tak jak mówiłem, więc uważam, że mimo tego, że ten update jest mega mały, to jest naprawdę ważny update, żeby po prostu poprawić wydajność gry. Ostatnio dostaliśmy tego update'a z tak naprawdę przywróceniem prey patternu do tego, jaki był w Counter-Strike'u Global Offensive, co jest według mnie też mega spoko update'em i szczerze, naprawdę uważam, że te dwa ostatnie update'y, mimo tego, że były bardzo małe, bardzo, bardzo małe nawet bym powiedział, i nic nie wprowadzały stricte do gry, czyli po prostu nie dodawały żadnego nowego kontentu, uważam, że są mega, mega, mega ważne. Jeszcze czekam też na jakiś update, który spowoduje to, bo z tego co się orientuję dalej jest tak, że jak gracze strzelają równocześnie, to FPS-y bardzo, bardzo spadają i to nawet na topowych konfiguracjach sprzętowych, a szczególnie jeżeli mówimy o 1% low. No mam nadzieję w każdym razie, że Valve to naprawi w jakimś dużym update'cie, być może rocznicowym. Swoją drogą może jak ktoś słyszał albo <laughs> nie usłyszał jeszcze, no to jestem lekko chory, ale postaram się zrobić waiting room oczywiście na update rocznicowy. Będziemy robić waiting room i na YouTube, i na Kicku. Swoją drogą zapraszam na Kicka, bo na Kicku są giveawaye. No teraz na razie mamy przerwę od streamowania właśnie głównie dlatego, że jestem chory i chcę wyzdrowieć, więc tylko nagrywam po prostu odcinki i nic innego nie robię. No może ewentualnie jeszcze ćwiczę poza tym. Jak przeglądałem ostatniego update'a, chyba takiego malutkiego, co tam się pojawił, te kilka megabajtów, takie co nie są opisane, to pojawiło się coś takiego w plikach gry. Widziałem, że inni też to podłapali. <laughs> Nie mówię, że ode mnie oczywiście, żeby nie było, po prostu zauważyliśmy to samo. Zauważyłem, że po prostu w plikach gry jest coś takiego, że dealer może oferować, dealer to jest ten z Arms Deala, czyli z tej skrzyneczki, tej Sealed Genesis Terminal, która daje nam kolekcję przedmiotów, mimo tego, że jest to po prostu skrzynka Nie wiem, na sterydach można powiedzieć. Swoją drogą popatrzcie, sprzedałem ją za 18. Jak macie jeszcze dropa albo inne konta, dropcie, korzystajcie z tej skrzynki w taki sposób, bo no chyba najlepiej. W każdym razie wracając, on z tego co pamiętam teraz oferuje do 5 skinów, po prostu 5 skinów oferuje. A tutaj możemy wyczytać, że jest 10 oferów do skinów i teraz pytanie, czy przełoży się to na tę skrzynkę, na ten terminal bardziej, czy przełoży się to na nowe skrzynki, może nowe skrzynki będą miały 10, może będzie jakiś booster, cholera tutaj wie, z tego co czytałem to z niczego jakby nie wynika, żeby miał być jakiś booster, więc zakładam, że albo zbuffują powiedzmy ten terminal i będzie 10 dropów z tej skrzynki, 10 jakby ofert z tej skrzynki bardziej, albo po prostu następne skrzynki będą miały do 10 ofert, może będą miały mniej, może na przykład będzie taki terminal, który będzie miał dwie oferty. No jeżeli będzie miał jedną ofertę, no to dla mnie totalnie bez sensu jest ta skrzynka. W ogóle ja, w sensie ten terminal, nie wiem jak to nazywać, będziemy to po prostu dla uproszczenia nazywać skrzynka, bo wiadomo, że to działa na tej samej zasadzie, tylko właśnie no tak jak zawsze mówię, jest to troszeczkę na sterydach. Nie wiem, dla mnie na przykład ten terminal totalnie nie ma sensu, ja nie mówię tam w względach inwestycyjnych, bo nie chcę się wypowiadać na tematach, na których się nie znam, ale po prostu no nie wiem, ja na przykład otwierając te skrzynki za każdym razem miałem takie, no fajnie, że otworzę sobie skrzynkę i potencjalnie dostanę skina za kilka tysięcy, jest taka opcja, a przy tym terminalu to tak naprawdę nie mamy takiej opcji, bo po prostu wiemy, że nam wydropi jakiś drogi skin i no niektóre skiny tam kosztowały z tego co widziałem po chyba 1500 dolarów nawet potrafi jakiś czerwony ze StatTrakiem kosztować. Także generalnie no nie wiem, ja czekam naprawdę na raty Steama, żeby wprowadzili na raty te skiny. Wydaje mi się, że no jest to kurde jak najbardziej prawdopodobne, jeżeli wprowadzają skiny za tyle pieniędzy. No nie wiem, dla mnie to jest mega dziwne. Wiem, że te skiny z tego co przynajmniej się orientuję się zwracają. Swoją drogą możemy zobaczyć, jak to wygląda. O, mamy The Oligarchę AK-47. Widzę, że lata od Battle Scarred 74 dolary. Niestety problem jest taki, że nie mamy zbytnio jak sprawdzić, po ile te skiny dokładnie były. Musielibyśmy jakiegoś Reddita przejrzeć, poszukać i tak dalej, za ile ludzie mieli oferty. Ale tu widzimy, że 1100. Z tego co pamiętam, to ta M4 chyba miała właśnie ofertę droższą. Tak mi się wydaje. Widzę, że na markecie jest drożej, jeżeli chodzi o tą M4. Zobaczmy sobie. A, nie ma w ogóle na markecie wystawionej. Patrzcie, bo ten akacz jest normalnie na Steamie wystawiony. Możemy sobie zobaczyć tę ofertę. A jednak nie ma, bo po prostu jest zlagowana, ale chyba było wystawione. Za 3000 zł była wystawiona. Ceny 1900. Kupna, co? Ale jaja. To są kupna ceny. Uhuhu. No zastanawiam mnie, czy to będzie kurde tak, że ten Genesis Collection się sprawdzi i community go polubi. Ja szczerze powiedziawszy mam nadzieję, że nie, bo moim zdaniem to zabija po prostu jakikolwiek sens tych skrzynek. Nie wiem, może się kurczę mylę, ale no naprawdę nie podoba mi się pomysł, że musimy zdobyć terminal, który no w tym momencie kosztuje około 15 zł, albo go wydropić. No to jest o tyle fajne, że możemy go wydropić. Musimy wyrolować jednego z 5 skinów i liczyć na farta i jeszcze mając tego farta musimy wydać pełno pieniędzy, żeby dostać tego skina i być może ja z jakąś tam lekką, albo może trochę większą nawiązką, jeżeli będzie czerwony się zwróci, no ale na przykład przy tym skinie, no to będzie trzeba się wykosztować troszeczkę, żeby go kupić z tego terminala, no bardzo drogo, co nie?
Jeżeli chodzi o te niebieskie skiny, no to te niebieskie skiny widzę, kurczę, że jak na przykład się Factory New trafi, no wydaje mi się, że za 5,79 Scar 20 się nie trafią, tylko raczej za 5 zł szybciej, jeżeli już, co nie, a niżeli dolarów. Ale widzę, że ten Scar się drogo sprzedaje, P2000 w Factory New, P250 to dziwo. Pytanie, czy ktoś to kupuje też, nie? Bo te ceny jeszcze są nieunormowane. Kwestia tego właśnie, że po czasie mogą się unormować. Aż się dziwię, że w sumie ta MP7 jest droższa od M41S, bo nie zawsze jakość skina ma też, wiecie, przełożenie po prostu na wartość, także tak to wygląda, ale widzę, że Glock jest zdecydowanie droższy, a przynajmniej drożej wystawiony. No i oczywiście standardowo AWP jest no prawie najdroższa, no bo widzę, że Glock za 2600, tylko pytanie, czy ktoś to kupi za 2600, na jakimś Gamer Payu jest to wystawione, nie wiem, co to za strona, ale tak to wygląda. Nie wiem, czy będziecie w ogóle inwestować w jakieś skiny, jeżeli inwestujecie w The Genesis Collection? No ja szczerze powiedziawszy raczej przeskipuję tę skrzynkę i szybciej polecę w jakiegoś Armory Pasika nowego, może sobie pogrinduję gwiazdki i może podrobię jakieś nowe skiny. Zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądało, ale raczej tego The Genesis Collection zeskipuję. Mam wrażenie, że ta kolekcja jest strasznie ryzykowna, w sensie, że można na niej bardzo dużo zarobić, ale też bardzo dużo stracić. Mam takie wrażenie. Zobaczymy, jak to będzie długoterminowo wyglądało i czy to nie będzie tak, że wyjdzie tylko jeden ten Genesis Collection, on będzie jakkolwiek opłacany, a później to już ludziom się to totalnie nie spodoba.